Nie określono dolnej granicy zachorowania na alergię wziewną, ale może to już dotyczyć dzieci w szóstym miesiącu życia. Natomiast i tak samo górnej granicy. Natomiast wiadomo, że potrzebna jest odpowiednia ekspozycja na dany alergen, aby on wywołał zapalenie, wywołał reakcję alergiczną. Dlatego w miarę obserwujemy takie szczyty zachorowania w miarę jak dzieci dorastają w populacji dziecięcej i szczyt zachorowania określa się na 18 rok życia. Wtedy mamy najwięcej osób alergicznych i do 12 roku życia przeważają chłopcy, a po 12 roku życia mamy więcej dziewczynek w zakresie alergii.